Dzień dobry wszystkim. Nagramy dzisiaj kolejny filmik. Zmierzymy się tym razem z kimś na dystansie 10-minutowym. Pomyślałem, że będzie mi łatwiej, aby troszkę łatwiej połączyć komentowanie i zastanawianie się nad właściwym przebiegiem partii. Co tu zagrać? No, zagramy proste E4. Co na co odpowie przeciwnik? O, skąd to jest flaga? A, międzynarodowy. Bezpaństwowiec. Może jakiś uchodźca. Na moje E4 odpowiedział E5. Wyprowadzam skoczka. Na razie bardzo logiczny rozwój figur. Zagramy partię włoską. Zobaczymy, co na to odpowie nasz Lencung. Goniec E7 z jego strony poszedł, czyli wariant ten nazywa się obrona węgierska w partii włoskiej. No, bardzo międzynarodowo się tutaj zrobiło. Podważymy centrum. Zbije? No, oczywiście, że zbije. No, nie spodziewam się niczego innego. Może ewentualnie jakieś tempo dla szacha. Nie, raczej nie przypuszczam. Zdziwiłbym się, gdyby to bicie tutaj nie poszło. Bijemy. Co na to odpowie? Ruch taki nietypowy, atak, to znaczy nietypowy, no atak na dość silnego tutaj gońca, więc zajęcie skoczka, ustanowienie go w takiej pozycji dość perspektywicznej. No cóż, odejdziemy gońcem póki co. Nie będziemy szukać póki co jakichś takich udziwnień. No i teraz kolega chyba bardzo gruby błąd zagrał, bo wejdziemy tutaj na pole H5 z dużymi groźbami, przede wszystkim no, groźba matowa może tutaj się nie uda, bo najpierw jeszcze trzeba wystraszyć obrońcę pola F7, czarnego skoczka, który jest w samym centrum szachownicy tutaj ustawiony.
Przytomne zagranie, bardzo przytomne, trzeba przyznać. Rozwijamy czarnopolowego gońca i jednocześnie straszymy skoczka, aby przestał nam to bronić pole. Jak gdzieś odejdzie, no to mat będzie w jednym posunięciu. Teraz jest o tyle gorzej, że o właśnie, tego się spodziewałem, że jeśli tutaj zostanie zagrane G6 na tym polu, no to już nie mogę, muszę uciec hetmanem, a nie mogę zbić tego skoczka, bo jest on broniony przez tego czarnopolowego gońca. Wejdziemy tutaj. Troszeczkę już oddamy tym samym inicjatywę w ataku, bo jest to propozycja wymiany hetmanów, na którą mój rywal zgaduję, że przystanie, bo w przeciwnym razie go tu